Komy dziś, komy, bo dychać musimy, bo jak przestaniemy, to wykorkujemy.
Dobry. W związku z wciąż aktualnym problemem skażenia środowiska naturalnego na Górnym Śląsku postanowiliśmy przybliżyć ten problem młodzieży dzięki obiektywowi kamery. Na początku postanowiliśmy przeprowadzić sondę wśród mieszkańców Świętochłowic. Przepraszam panią, co pani sądzi o zanieczyszczeniu środowiska w naszym regionie?
Co bym to powiedzieć? Ja stara baba się już na tym nie rozumie. Bo być czysto wymiatone i wyporządkowane i to wszystko. I co jeszcze?
Dziękuję.
Co na temat
Środowiska w naszym regionie.
Hachary wszędzie są. I w naszym regionie, gdzie ich brakuje.
A jakie kroki by pan podjął, by zmienić tę sytuację?
Pozamykać wszystkie przygrywy. Wszystkie pierwszy umieć zabezpieczyć, przepuścić, jak się nie poprawi.
Co pani sądzi o zanieczyszczeniu środowiska w naszym regionie?
Co?
Co pani sądzi o zanieczyszczeniu środowiska w naszym regionie?
A ja nie wiem, <laughs> dajcie mi pokój, kurde.
Co na temat zanieczyszczenia środowiska w naszym regionie?
Nie wypowiadamy się. Jest tyle światłych ludzi, co mogą się wypowiadać. Wiadomo, że dychać nie ma czym, a co dalej będzie, no to zobaczymy.
A jakie kroki by pani podjęła, aby, aby to zmienić?
E, proszę pana, nie mam wykształcenia w tym kierunku, więc żadnych kroków podejmować nie będę, bo uważam, że są ludzie kompetentni od tych rzeczy, a widzę, że jednak się nic nie dzieje. Nic, bo coraz to gorzej jest, zaglądając okna, kominy nadal dymią tak jak dymią. No i poza tym samo wyjście z mieszkania się zauważa, że nie ma czym dychać. Trzeba wyjeżdżać na weekendy, na sobotę gdzieś w góry, niedzielę, żeby człowiek troszeczkę organizm podreperował. Dziękuję.
Dziękuję. No co pan sądzi na temat zanieczyszczenia środowiska w naszym mieście?
No co sądzę na ten temat? Sądzę, że jest strasznie zanieczyszczone to środowisko.
A jakie kroki by pan podjął?
Mieszkam, mieszkam zresztą w takiej okolicy tutaj przy Górze Hugonat, gdzie jest ten staw słynny, o którym wielokrotnie prasa pisała i telewizja się na ten temat również wypowiadała.
A jakie kroki by pan podjął, aby tę sytuację zmienić?
Ja nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, ale sądzę, że trzeba znaleźć jakieś nakłady finansowe, żeby, żeby to środowisko jakoś naprawić, no bo ludzie mieszkający w tym mieście no, odczuwają to w znacznym stopniu przecież na, na własnej skórze, prawda, no. A jakie kroki, to już należy do, do ekspertów, do, do znawców tego tematu.
Dziękuję.
W mieście.
No nie jest za czysto. W każdym bądź razie jest dużo smrodu i pyłu. Także jak się idzie, jak tak wiatr wieje i po prostu, no, jakżeż by tu powiedzieć, w lecie najczęściej. No to do oczów często wpada. To wszystko.
A jakie kroki by pan podjął, aby tę sytuację zmienić?
No, tu się nie da żadnych kroków podjąć, bo huta jest w mieście po prostu, na obrzeżu miasta. Tu jest huta, tu jest ulica. I to nie ma co. Chyba że <laughs> zlikwidują parę zakładów, to wtedy dopiero można na ten temat coś powiedzieć.
Dziękuję. Część naszego środowiska.
Poprawić, naprawdę.
Zanieczyszczenia środowiska w naszym mieście.
No, Śląsk jest w ogóle zanieczyszczony, co odbija się niekorzystnie na, na zdrowiu mieszkańców. No na pewno. W związku z tym jest duża zachorowalność na, na poszczególne choroby.
Jakie kroki by pani podjęła, aby tę sytuację zmienić?
Właściwie należałoby więcej zainteresować się, władze powin, powinny zainteresować się bardziej y, y, skutkami zanieczyszczenia i podjąć odpowiednie decyzje.
Dziękuję bardzo. Co pan sądzi o zanieczyszczeniu środowiska w naszym regionie?
A?
Co pan sądzi o zanieczyszczeniu środowiska w naszym regionie?
No nic nie. Co ja mu powiedzieć? Ale...
To, co pan myśli.
No. Na ręce jak jest, i kurde, więcej nic nie mogę powiedzieć.
Jakie kroki pan podjął, aby zmienić tę sytuację?
Aby tę sytuację zmienić, żeby nam poprawili renty, to by było dobrze.
Ale my mówimy o ekologii. O zanieczyszczeniu środowiska, nie o pana rencie.
A kolor? O, o środowiska? No. Upięknić te miasto lepsze, nie?
Dziękuję. Co pan sądzi o zanieczyszczeniu środowiska w naszym mieście?
Jest straszne. Straszne jest. Najgorsze chyba w województwie katowickim.
A jakie kroki pan podjął, aby tę sytuację zmienić?
Jakie kroki podjąć? Dbać! Huty pozastawiać, kominy.
Modernizować huty, nie? Po prostu, żeby tyle dymu nie było, bo najgo- najszkodliwszy jest ten dym dla nas.
Modernizować zakłady.
Mm.
Już jest sto lat stare.
Dziękuję.
Powietrze, warunek egzystencji życia na Ziemi w ciągle pogarszającym się stanie. Głównymi źródłami skażenia powietrza są przemysł i motoryzacja.
Z tych źródeł też pochodzą najgroźniejsze zanieczyszczenia w postaci toksycznych gazów i pyłów. Pyły powstają przede wszystkim podczas spalania węgla, a także przy produkcji materiałów budowlanych. Przy czym najbardziej pyłotwórczy jest przemysł cementowy. Gazy i pary emitowane są przez różne zakłady przemysłowe oraz pojazdy spalinowe. Bardzo niebezpieczne są tlenek węgla, dwutlenek siarki, chlor i szereg innych. Szczególnie groźne są gazy spalinowe. Zanieczyszczenia atmosferyczne są przyczyną niszczenia tynków, murów, powodują korozję metali, kruszenie gumy i uszkodzenie tworzyw sztucznych. Polska należy do krajów ubogich w wodę. Pod względem zasobów wody przypadających na jednego mieszkańca, kraj nasz jest na jednym z ostatnich miejsc w Europie. Źródłem wody są opady atmosferyczne, których roczna wysokość w Polsce wynosi przeciętnie sześćset milimetrów. Jest to jeszcze ilość w tej chwili wystarczająca na potrzeby kraju, ale istnieją dzielnice jak na przykład Śląsk, gdzie zarysowuje się deficyt wodny. Jak wiadomo, zanieczyszczenie wód powierzchniowych w Polsce jest duże i wzrasta stale, wskutek czego coraz bardziej ograniczona staje się możliwość bezpośredniego korzystania z nich. W Polsce ocenia się czystość wody według trzystopniowej skali. W zależności od klasy czystości użytkowanie wody jest <laughs> następujące. Pierwsza klasa – wody przeznaczone do picia, do celów gospodarczych i do przemysłu spożywczego, a także do chowu ryb łososiowatych. Druga klasa. Druga klasa – wody przeznaczone do zaspokajania potrzeb zwierząt gospodarskich, do urządzania kąpielisk i sportów wodnych, a także do chowu różnych ryb. Trzecia klasa – wody przeznaczone dla potrzeb przemysłu nie wymagającego wody bardzo czystej, do nawadniania upraw rolnych i ogrodniczych. Zanieczyszczenia wód powierzchniowych pochodzą z dwóch podstawowych źródeł: ze ścieków komunalnych i przemysłowych. Ścieki komunalne składają się z różnych nieczystości powstających w gospodarstwie domowym lub pochodzących z ulicy. Pomimo odrażającego zapachu nie są one bardzo groźne, gdyż w procesie samooczyszczenia się wód ulegają stosunkowo szybkiemu i łatwemu rozkładowi. Znacznie niebezpieczniejsze są ścieki przemysłowe, w których często znajdują się różne trucizny wcale nie ulegające rozkładowi i mimo uzdatniania wody w urządzeniach filtracyjnych pozostają w niej, dostając się do naszego organizmu. Są to między innymi sole metali ciężkich. Dlatego szczególną baczną uwagę zwracamy na te drugie źródło skażenia wody.
Do rzek i jezior spływają również wypłukane z gleby przez wodę deszczową różne substancje owadobójcze, grzybobójcze i inne używane w gospodarstwie rolnym do tępienia szkodników. Tą samą drogą dostają się do wód również nawozy sztuczne powodujące zwiększenie żyzności wód, czyli ich eutrofizację. Wskutek tego w zeutrofizowanych partiach wód dochodzi do bujnego rozwoju niektórych roślin naczyniowych, a także do nadmiernego rozwoju silic oraz niektórych glonów, czego wyrazem są częste zakwity tych organizmów. Zjawiska tego typu są godne uwagi i odnotowujemy je w naszym reportażu. Gleba jest dobrem naturalnym o bezcennej wartości, warunkującym wyżywienie populacji ludzkiej. Dlatego tak bardzo jesteśmy wyczuleni na zagrożenia jej wypływające z działalności człowieka. Powierzchnia gleby zasiedlanej przez różne zbiorowiska roślinne i uprawy maleje, zajmowana przez rozbudowujące się miasta i osiedla, fabryki i stale powiększającą się sieć komunikacyjną. Na dużych obszarach ginie gleba wskutek erozji, do czego w dużej mierze przyczynił się człowiek, niszcząc naturalną pokrywę roślinną. Obnażona w ten sposób gleba z łatwością ulega wymyciu przez wody opadowe i wywianiu przez wiatr. Szczególnie intensywny proces erozji zachodzi na stromo położonych zboczach. Wskutek erozji powstają głębokie wyżłobiny i jary, które wykluczają użytkowanie rolne. Zniszczenie pokrywy roślinnej niesie za sobą również inne niebezpieczeństwo, a mianowicie zmniejszenie żyzności gleby i jej degradację. Spływające szybko wody wymywają z gleby jej cząstki i substancje pokarmowe, wyjaławiając ją. Ponadto woda nie nadąża, by należycie nasycić glebę wilgocią, wskutek czego obniża się poziom wód gruntowych. Wyjaławianie gleby zachodzi również przy nieracjonalnej gospodarce, gdy tylko zbiera się plony i nie stosuje nawożenia. Związki pobrane z gleby przez roślinę znajdują się w zbieranym przez człowieka plonie i nie trafiają już z powrotem do gleby. Bardzo niekorzystnie działają różne trucizny, szczególnie związki ołowiu wydzielane wraz z gazami spalinowymi. Najbardziej narażone są na te trucizny pasy gleby znajdujące się wzdłuż ruchliwych szlaków komunikacyjnych.
Wszelkie przeciwdziałanie fizycznemu i chemicznemu skażeniu środowiska jest akcją ochronną. Zaliczamy tu przeciwdziałanie zanieczyszczenia wód, powietrza i gleby, degradacji gleby oraz wszelkiemu nieracjonalnemu uszczuplaniu dóbr przyrody. Realizuje się to przez wprowadzenie ulepszonych technologii w przemyśle, instalowanie urządzeń odpalających i likwidujących szkodliwe emisje, budowę oczyszczalni ścieków, rekultywację zniszczonych siedlisk i innych.
Powietrze jak zagrycha, niczym indziej, tylko u nas człowiek widzi, czym oddycha. Wszyscy dychamy, dychamy, bo dychać musimy, bo jak przestaniemy, to wykorkujemy.